Ustawienia temperatur głowic klejowych w systemach HOTMELT zależą od kilku czynników: rodzaju kleju, konstrukcji urządzenia oraz rodzaju aplikacji. Pamiętaj o utrzymywaniu czystości i regularnej wymianie filtrów klejowych, czyść głowicę, aby uniknąć zanieczyszczeń wpływających na poprawną pracę głowic. Teraz pokażę Wam, jak ustawić temperaturę na głowicy klejowej na aplikatorze. Aby ustawić temperaturę na głowicy grzewczej, przechodzimy pokrętłem obrotowym do funkcji głowic. Wciskamy pokrętło w celu ustawienia temperatury. Schodzimy do temperatury w okienku zaznaczonej. Mamy ustawione 170 stopni, ustawimy na 175 poprzez naciśnięcie pokrętła. Temperatura zaczyna nam mrygać. W prawą stronę zwiększamy o 5 stopni. W celu zatwierdzenia wciskamy pokrętło, przechodzimy do funkcji Enter, aby zapisać zadaną temperaturę.